Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Przekręt T V. Jest to kanał o tematyce wolnościowej, wolnorynkowej, gospodarczej i inwestycyjnej. W dniu dzisiejszym chciałem omówić z Państwem bezpieczeństwo przechowywania naszych oszczędności w bankach. Tak więc mamy dwa podstawowe systemy bankowe. System rezerwy pełnej oraz system rezerwy cząstkowej. System rezerwy pełnej działa w taki sposób, że zanoszą Państwo swoje pieniądze do banku, płacą Państwo za przechowywanie tych pieniędzy w banku, natomiast bank jest zobowiązany wydać Państwu te pieniądze na żądanie i te pieniądze zwyczajnie ma. Przechowuje je w gotówce, a Państwo płacą jakąś tam stałą miesięczną lub roczną opłatę za, za po prostu przechowywanie Państwa gotówki przez bank. Drugi system jest to system rezerwy cząstkowej. Ten system mamy w Polsce. Jest to system, w którym w banku zwyczajnie nie ma Państwa pieniędzy. Jest to system polegający na tym, że wpłacają Państwo Państwa pieniądze do banku, następnie bank znaczącą ich część od razu wydaje, wydaje w postaci udzielania kredytów z Państwa pieniędzy innym, innym klientom, kredytobiorcom banku, natomiast zachowuje, zachowuje w gotówce jedynie niewielki, niewielki procent Państwa pieniędzy. I też samodzielnie nie zachowuje go w gotówce, tylko przesyła, przesyła te pieniądze na depozyt w Narodowym Banku Polskim, w N B P i to N B P przechowuje Państwa pieniądze. W Polsce od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku, czyli tak naprawdę od pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, ta rezerwa wynosiła trzy i pół procent, co oznaczało, że bank przechowywał tylko trzy i pół procent państwa pieniędzy. Całą resztę państwa pieniędzy, tych pieniędzy po prostu nie było, te pieniądze były od razu udzielane w formie kredytów. Od siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku, szanowni Państwo, decyzją N B P oraz decyzją rządu ta rezerwa została zmniejszona z trzech i pół do pół procent, co oznacza, że obecnie bank ma obowiązek przechowywać jedynie pół procenta państwa pieniędzy, reszty pieniędzy zwyczajnie nie ma. Te pieniądze nie istnieją. E, oczywiście banki same z siebie się, same z siebie się zabezpieczają, nikt, żaden bank nie podejmie takiego ryzyka, żeby trzymać pół procenta, pół procenta depozytów jedynie. Na pewno będzie to więcej, na pewno będzie to kilka procent, być może, być może będzie to w okolicy starej rezerwy, czyli trzy i pół procent. Natomiast nawet ta stara rezerwa, czyli trzy i pół procent, jest oczywiście śmiesznie niska. E, na czym polega ten system? Ten system polega na tym, że państwa pieniądze są na bieżąco udzielane w postaci depozytów, w post-, przepraszam, w postaci kredytów innym, innym klientom banku, innym kredytobiorcom. Natomiast kim są ci kredytobiorcy? Ci kredytobiorcy są, są to w zdecydowanej większości firmy, firmy i instytucje oraz kredytobiorcy hipoteczni, którzy biorą kredyty na nierucho-, na zakup swoich nieruchomości. To jest większość, większość kredytów udzielonych w Polsce. Oczywiście są też inne kredyty, kredyty konsumpcyjne, kredyty samochodowe, konsolidacyjne i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy, nie będziemy w to wchodzić szczegółowo, wydaje mi się, że jest to zbędne w tym przypadku.
Proszę się zastanowić, czy Państwo od państwa pracodawcy otrzymują pensję gotówką, a następnie wpłacają ją do banku. Oraz proszę się zastanowić, czy Państwo kupując nieruchomość, nieważne czy to dom, mieszkanie, działka, jakakolwiek nieruchomość na kredyt, czy Państwo dostają te pieniądze w formie gotówki z banku, następnie płacą, e, płacą sprzedającemu gotówką równowartość tych pieniędzy. Oczywiście nie. Oczywiście tych pieniędzy w formie gotówkowej po prostu nie ma, one po prostu nie istnieją. Gotówka jest jedynie niewielką częścią naszego systemu finansowego, jest to kilka procent naszego systemu finansowego. Natomiast przeważająca większość, ponad dziewięćdziesiąt pięć, być może dziewięćdziesiąt osiem, tutaj są różne, różne dane na ten temat, procent naszego systemu finansowego stanowi po prostu kredyt. Kredyt jest pieniądzem w naszym obecnym systemie finansowym. Tak więc chciałem tu z Państwem porównać, jakie mamy przewagi, jakie mamy możliwości przechowywania naszych oszczędności w banku względem w gotówce, względem w innych możliwych aktywach. Tak więc na, na, na początek zacznijmy od banków. Jak już mówiłem, w bankach nie ma pieniędzy, banki nie mają, nie mają gotówki, którą państwo, państwo się tylko wydaje, że tam te pieniądze są. Co nam gwarantuje, że te pieniądze tam są? Pierwszym gwarantem naszych oszczędności w postaci depozytów, w postaci rolów, czyli bieżących kont, kont bankowych, a także w postaci lokat, jest B F G. B F G, czyli Bankowy Fundusz Gwarancyjny. Bankowy Fundusz Gwarancyjny gwarantuje nam w teorii, że wszystkie nasze depozyty właśnie w postaci lokat czy w postaci bieżących rachunków są gwarantowane przez państwo za pośrednictwem B F G do równowartości stu tysięcy euro po aktualnym kursie. Tylko że, szanowni państwo, w B F G, w B F G również nie ma pieniędzy. B F G również, gdyby doszło w Polsce do plajty systemu bankowego, B F G nie byłby w stanie uratować, uratować swoimi rezerwami żadnego z banków, nawet gdyby był to tylko jeden bank. B F G ma wystarczające rezerwy, żeby uratować jeden skok, jeden oddział skoku. Wydaje mi się, że gdyby doszło do plajty jakiegoś skoku, B F G zareagowałoby bardzo dynamicznie i praktycznie natychmiast w ciągu kilku lub kilkunastu dni. To jak na instytucję państwową jest naprawdę bardzo szybko. Wypłaciło te pieniądze. Wypłaciło rzeczywiście, rzeczywiście te pieniądze po to, żeby wzbudzić w nas spokój. Staraliby się w ten sposób uspokoić ludzi, uspokoić ludzi tym, że B F G ma jakiekolwiek pieniądze i byłoby w stanie chronić nasze depozyty. Natomiast, tak jak mówię, gdyby upadł którykolwiek z większych lub nawet mniejszych banków, mówię tu o bankach, nie o skokach, bo każdy skok jest jakby osobną, osobną firmą. Ja mówię o całym banku typu P K O, typu Santander, mBank i tak dalej, to B F G oczywiście nie ma pieniędzy na, na to, żeby wypłacić, wypłacić te pieniądze, które gwarantuje, gwarantuje do sumy stu tysięcy euro na, na lokatach i na bieżących kontach oszczędnościowych.
A jakie są natomiast, i to jest tak naprawdę jedyna gwarancja, jedyna gwarancja, którą mamy, jeżeli trzymamy pieniądze w banku. Natomiast co jest naprzeciw trzymaniu pieniędzy w banku? Szanowni Państwo, mamy w Polsce wdrożoną dyrektywę unijną, wdrożoną i za, zaakceptowaną przez nasz rząd, dyrektywę BAIL-IN. Ta dyrektywa mówi ni mniej, ni więcej, tylko że każdy bank może po prostu ukraść sobie nasze pieniądze, jeżeli tylko sam uzna, że jest w trudnej sytuacji finansowej. Nie musi tego w żaden sposób udowadniać, wystarczy, że nam powie, że jest w trudnej sytuacji finansowej i może po prostu zabrać nam nasze pieniądze z konta. Bez pytania, bez weryfikacji, bez niczego. Omówmy tutaj trochę historii, co się działo, co się działo w ostatnich latach na, na świecie, jakie były przypadki. Szanowni Państwo, zacznijmy od Cypru. W dwa tysiące szesnastym roku, czyli sześć lat temu, rząd cypryjski razem zabrał, zabrał dziesięć procent oszczędności obywateli Cypru z banków. Było to około sześciu miliardów euro. Po prostu wziął te pieniądze i ukradł. Następny przykład. Grecja. Rok dwa tysiące piętnasty, czyli było to pięć lat temu, trochę nowszy, świeższy przykład. Na kilka tygodni w Grecji całkowicie wyłączono system bankowy, wyłączono możliwość zarówno wypłaty gotówki z banków, jak i z bankomatów. Tak więc po prostu nie byli obywatele greccy, nie byli w stanie wyciągnąć w żaden sposób swoich pieniędzy z banków. Po kilku tygodniach włączono taką możliwość, przywrócono możliwość wypłaty pieniędzy zarówno z bankomatów, jak i z oddziałów banków, fizycznych oddziałów banków, ale był limit, limit wypłat na maksymalnie sześćdziesiąt euro dziennie. I teraz proszę się zastanowić, ile pieniędzy potencjalnie mogą trzymać Państwo w banku, ile to jest sześćdziesiąt euro po aktualnym kursie. sześćdziesiąt euro to będzie jakieś, nie będę liczył dokładnie, będzie to około dwieście pięćdziesiąt złotych powiedzmy dziennie. Tyle byliby Państwo w stanie wypłacić z bankomatu czy z banku. E, następny, następny przykład będzie z naszego rodzimego podwórka, z Polski. Jest to najnowszy i najświeższy przykład, bo z dwa tysiące dwudziestego roku Podkarpacki Bank Spółdzielczy ukradł osiemdziesiąt milionów złotych z kont swoich klientów. Nie, nie ukradł on pieniędzy z kont osób prywatnych, osób fizycznych. Jak już mówiłem wcześniej, na, w Polsce, Polska ratyfikowała unijną dyrektywę BAIL-IN, czyli dyrektywę pozwalającą zabrać nasze pieniądze z kont, jeżeli tylko bank uzna, że jest w trudnej sytuacji finansowej. I Podkarpacki Bank Spółdzielczy właśnie z tej dyrektywy skorzystał. Postanowił zabrać osiemdziesiąt milionów złotych wszystkim samorządom i firmom, które, które deponowały w nim pieniądze. Tak po prostu wziął i zabrał. Żeby, żeby, szanowni Państwo, nie było, że gotówka jest idealnym rozwiązaniem do przechowywania, przechowywania kapitału, w tym momencie podałem Państwu cztery powody, dla których trzymanie pieniędzy w banku moim osobistym zdaniem nie jest rozsądne i nie powinno się tego robić. Przedstawię Państwu jeszcze jeden, jeden powód na niekorzyść, tym razem gotówki. Indie, też dość świeży przykład, przykład z dwa tysiące szesnastego roku, czyli sprzed czterech lat. Rząd wycofał z obiegu Bank, wszystkie banknoty o najwyższych nominałach, było to bodajże tysiąc, tysiąc rupii i pięćset rupii, jeśli dobrze pamiętam, mogę się mylić co do nominałów, były to dwa najwyższe nominały używanych tam banknotów. I było to ponad osiemdziesiąt procent gotówki, która była w obiegu w Indiach. Tak po prostu rząd z dnia na dzień powiedział, że ta gotówka przestaje być ważna i obywatele zostali po prostu z nic niewartości-, z kompletnie bezwartościowym papierem, którym mogli co najwyżej napalić w piecu na zimę. Tak więc, szanowni Państwo, szanowni Państwo, wnioski, wnioski z, z tego filmiku, wnioski z tego materiału proszę wyciągnąć samodzielnie. Proszę się zastanowić, czy, czy warto w Polsce jest trzymać pieniądze w systemie bankowym, ewentualnie czy, czy gotówka jest tutaj rozsądniejszym, rozsądniejszym rozwiązaniem. Na podstawie przykładów, które, które tutaj podałem, mamy cztery do jednego na korzyść gotówki. Natomiast jakie mamy alternatywy? U nas w Polsce za komuny, za słusznie, słusznie minionego systemu P R L, yy, rząd P R L zabronił ludziom posiadania oszczędności w złocie oraz oszczędności w dolarach. Dolarach i bodajże jeszcze jakichś innych walutach obcych, nie pamiętam jakie to dokładnie były, na pewno były to dolary. I co się stało? W przypadku dolarów, jeżeli ludzie trzymali te, te dolary w bankach, oczywiście pieniądze zniknęły, pieniądze zostały przewalutowane tym ludziom po, po skrajnie niekorzystnym dla nich kursie, po kursie oficjalnym, który był, miał się nijak, nijak z rzeczywistością do, do kursu czarnorynkowego, do kursu rzeczywistego dolara względem złotówki. Natomiast jeżeli chodzi o te dolary, które ludzie mieli w gotówce, to wszystko zależało od tego, czy rząd wiedział, że oni je mają. Ludzie, którzy posiadali te oszczędności, czy to w dolarach, czy to w tym przypadku w złocie, bo to zadziałało dokładnie identycznie. Rząd kazał po prostu oddać złoto, jeżeli wiedział, że, że ludzie je mają, to po nie przychodził i zabierał. Natomiast jeżeli nie wiedział, że je mają, to nie był w stanie im, im oszczędności ulokowanych w złocie czy w dolarach zabrać. Ludzie po prostu w większości zastosowali tak zwany bank ziemny, czyli zwyczajnie zakopali złoto w ogródku. To samo, to samo się tyczyło dolarów, były one chowane do słoików, do różnego rodzaju metalowych, metalowych, takich solidnej, solidnej, grubej blachy pojemników chowane i po prostu zakopywane w ogródku. Więc wydaje mi się, że w dłuższej perspektywie czasowej, a pragnę przypomnieć, że złotówka nie jest przesadnie stabilną walutą, ponieważ w ciągu ostatnich stu lat upadała sześć razy. Wydaje mi się, że jest to, są to dwie najrozsądniejsze metody e, przechowywania oszczędności. Oczywiście w przypadku dolaru, dolara należy pamiętać o inflacji. Dolar jest oczywiście tak samo jak wszystkie inne waluty fiducjarne, jest, jest walutą inflacyjną, jest walutą, w której na długiej perspektywie czasowej tracimy. Natomiast jest to waluta, która od kilkuset lat cały czas jest honorowana.
Więc jako że jest to aktywo wyjątkowo płynne, ponieważ nie ma bardziej płynnego aktywa niż gotówka, bez względu na to, jaka to jest waluta, wszystkie są tak samo płynne, nie ma bardziej, nie ma bardziej płynnego aktywa. Warto się może zastanowić, czy nie byłoby dobrym rozwiązaniem pogodzenie się z inflacją, po-, pogodzenie się, że jesteśmy po prostu okradani o, o kilka procent rocznie i, i w ramach pogodzenia się z tym po prostu przechowywanie pieniędzy w najbardziej płynnym aktywie, jakim jest gotówka, celem możliwie najszybszego dostępu do swoich pieniędzy. Decyzję oczywiście pozostawiam Wam, nie jest to sugestia. Ja osobiście nie, nie przechowuję znaczącej części swojego kapitału w gotówce, uważam, że to jest niebezpieczne, tym bardziej jest to niebezpieczne w bankach. Yy, Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za, za obejrzenie całego materiału. Życzę miłego dnia. Następny materiał, który nagramy, będzie o bezpieczeństwie inwestowania w nieruchomości w Polsce. Dziękuję Państwu serdecznie. Do widzenia.